Świat się kręci ślepym torem, który gubi i zniewala. Ktoś zawołał gore, gore, a ktoś inny dno ustala. Bagno z kłotu ktoś potrzymał, wciągnął w cuk uzależnionych, dom wariatów albo detoks ratunkiem dla umoczonych. Żniwo płynie z cór Koryntu, z których korzyść mają dziadki, stojąc u wrót drzwi wyszynku, tych, co łapią siusio majtki. Seksualizm ich zagarnia, to kuriozum dla nieszczęsnych, rzetelnie się trzyma gwardia, to turystów, to przyjezdnych. Domy towarowe z kiczem, galerianek pełne sale. I tu nawet nie wyliczę, ile tu kolorów z palet. Gdyby malarz namalował ten rejwachu wielki wystrzał, pajac by w tym zatańcował u stóp tegoż tutaj mistrza. Świat się kręci na narkotykach, alkoholizm się zakrada, bo gdzie spojrzysz, sklep z butelką, co pogromem jest dla stada. Na ulicach, przy osiedlach wielki napis stoi tyskie, a za winklem stoi malarz z głodnym na ten widok pyskiem. Kobiet w ciąży na lekarstwo, większość ich jest przy kielichu, w kawiarnianym kurwidołku, w którym myślą o koniku. Miasto żyje, lecz przewraca, gdy godzina późna tyka. Rano ludzie mają kaca, szur do pracy, a w niej kicha. Żul snujący się po dworcu zapytaniem wytarmosi, czy mu jak małemu chłopcu ktoś za darmo nie da grosik.
Pederastów cała klika, siedząc w knajpie się zapala. Kto powiedział, ty złomusie, a komu się zasypałaś? Miasto żyje lub się składa, człowiek biegnie czy ucieka, banki się z kredytem cisną, ale Potrzebowski wścieka. Długi rosną u Polaków. Ot i cały jest dylemat. Pieniądz warty funta kłaków, chociaż o nim pełny temat. Wokół koło się zamyka, bo rodzina na wymarciu, kiedy pośród wielu szyka, każdy dąży w swym zaparciu, aby mieć dziś na paliwo, na wędlinkę czy na chatę, na wyroby w internecie, ale nie ma na ogładę. Nikt nie pójdzie do babuni, do dziadunia, co nie daje. Brat nie przyjmie i siostruni, woli za to parę fajek. I jak spojrzysz tak z wysoka i popatrzysz na to miasto, jakiż zgryz ma nasz to Pan Bóg, co ma zrobić z tą hałastrą?